Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę oznacza historia królowej Estery? To opowieść, która przetrwała przez wieki, pełna odwagi, wiary i niezachwianej pewności, że Boża opatrzność może objawić się w najciemniejszych momentach. W tym filmie zagłębimy się w prawdziwą historię Estery, młodej Żydówki, która w zaskakujący sposób została królową Persji w czasach wielkiego niebezpieczeństwa dla swojego ludu. Czy jesteś gotowy odkryć szczegóły, które czynią tę historię jedną z najbardziej fascynujących w Biblii? Aby zrozumieć historię Estery, musimy najpierw poznać kontekst, w którym się rozegrawa. Naród żydowski przeszedł przez ciemne czasy, naznaczone wygnaniami i podbojami. Kiedy Jerozolima została zdobyta przez Nabuchodonozora, wielu Żydów zostało uprowadzonych jako więźniowie do Babilonu. Wśród nich był przodek Estery, który został siłą zabrany ze swojej ojczyzny. Jednak wkrótce Imperium Babilońskie ustąpiło miejsca wzrostowi Persów, prowadzonych przez takie postacie jak Cyrus, Dariusz i Kserkses, znane w Biblii jako Aswerus. Król Aswerus rządził od 486 do 465 rok przed naszą erą, a jego imperium rozciągało się od Indii po Etiopię, obejmując około 127 prowincji. Wyobraź sobie potęgę tego imperium. W czasach, gdy szacowana liczba ludności wynosiła około 100 milionów, co najmniej 3 miliony stanowili Żydzi. Historia Estery rozgrywa się w Suzy, jednej ze stolic Persji, gdzie bogactwo i przepych królestwa były widoczne na każdym kroku. Opowieść zaczyna się od wielkiego bankietu, który Aswerus zorganizował dla swoich szlachciców i urzędników, trwającego 180 dni, mającego na celu pokazanie przepychu jego królestwa. W tym samym czasie jego żona, królowa Waszti, zorganizowała bankiet dla kobiet. W pewnym momencie Aswerus poprosił Waszti, aby pojawiła się przed jego gośćmi, nosząc królewską koronę. Jednak Waszti odmówiła, co rozwścieczyło króla i doprowadziło do jej detronizacji. Ta decyzja była kluczowa, ponieważ utorowała drogę Esterze do wyjścia na karty historii. Po detronizacji Waszti, doradcy Aswerusa zasugerowali mu, aby poszukał nowych młodych dziewic w całym imperium, aby znaleźć nową królową. Wśród tych młodych dziewcząt była Hadassa, żydowska sierota wychowana przez swojego kuzyna Mordechaja. Hadassa, której imię oznacza mirt, była młodą, olśniewająco piękną kobietą i została wybrana, by stanąć przed królem. Po przybyciu na dwór przeszła intensywny proces przygotowawczy, trwający rok, mający na celu nie tylko jej, ale także przygotowanie do nowego życia. To, co czyni tę część historii tak intrygującą, to fakt, że pomimo skromnych początków i opresyjnego otoczenia, Estera wyróżniała się. Jej uroda i wdzięk zdobyły serce króla Aswerusa i została ukoronowana na królową. Jednak życie na dworze było pełne niebezpieczeństw, a Estera miała do odegrania znacznie większą rolę niż tylko bycie piękną kobietą u boku króla. Z czasem człowiek o imieniu Haman, Agagita, został awansowany na wysokie stanowisko w królestwie. Ten awans nie został dobrze przyjęty przez Mordechaja, który odmówił oddania mu pokłonu. Gniew Hamana przerodził się w zawziętą nienawiść nie tylko do Mordechaja, ale także do całego narodu żydowskiego. Haman postanowił wymordować Żydów w Persji, manipulując Aswerusem, aby wydał dekret nakazujący ich zagładę w jednym dniu. Tutaj historia Estery nabiera tempa. Gdy Mordechaj dowiedział się o zbrodniczym planie Hamana, zwrócił się do Estery, błagając ją, aby wstawiła się za swoim ludem przed królem. Jednak Estera była w delikatnej sytuacji. Wejście do sali tronowej bez wezwania mogło kosztować ją życie. W chwili mądrości Mordechaj zmusił Esterę do zastanowienia się. Kto wie, czy nie na taki czas jak ten przyszłaś do królestwa? Te słowa zabrzmiały jak wezwanie, przypomnienie, że Estera nie znalazła się tam przypadkowo, ale z określonym celem. W obliczu krytycznej sytuacji Estera zdecydowała się pościć przez 3 dni, a po tym okresie stanęła przed królem. Następnie wykazała się niezwykłą odwagą. Zamiast bezpośredniego wniosku, Estera obrała subtelną strategię. Zaprosiła Aswerusa i Hamana na bankiet, demonstrując inteligencję i zrozumienie mechanizmów władzy. Podczas pierwszego bankietu Aswerus, zaciekawiony, zapytał Esterę, czego pragnie. Po raz kolejny poprosiła, aby przyszli na drugi bankiet następnego dnia. Ta strategia postawiła ją w korzystnej pozycji, pozwalając jej zgromadzić informacje i przygotować grunt pod swoje ujawnienie. W nocy następnej król Aswerus miał trudności ze snem i postanowił przeczytać kroniki królestwa. Kiedy usłyszał o spisku, który Mordechaj zdemaskował, król był zdziwiony, odkrywając, że nic nie zostało zrobione, aby uhonorować ten bohaterski czyn. Tymczasem Haman przygotowywał się, aby poprosić o egzekucję Mordochaja, ale los obrócił się w dramatyczny sposób. Król postanowił uhonorować Mordochaja, zamiast go ukarać. Następnego dnia odbyła się uczta, na której Estera w końcu ujawniła swoją prawdziwą tożsamość i pochodzenie swojego ludu, oskarżając Hamana o plan zagłady. To wyznanie było szokiem, a gniew króla Aswerusa był nie do pomylenia. Haman, który planował śmierć tylu ludzi, spotkał swój koniec w dramatycznym zwrocie akcji. Historia Estery to nie tylko opis wydarzeń, To potężna lekcja odwagi, wiary i walki o sprawiedliwość. Naród żydowski, który miał być unicestwiony, został ocalony, a dzień, który miał być dniem zniszczenia, stał się dniem świętowania. Święto Purim jest obchodzone do dzisiaj, aby upamiętnić to cudowne ocalenie. Estera i Mordochaj stali się prominentnymi postaciami w historii narodu żydowskiego, symbolizując nadzieję i wytrwałość w obliczu przeciwności. Historia Estery uczy nas, że nawet gdy życie wydaje się być przeciwko nam, zawsze może pojawić się światło w ciemności, a Bóg może używać tych, którzy są gotowi działać z odwagą i wiarą. Czego możemy się nauczyć z historii Estery? Po pierwsze, znaczenia odwagi w obliczu przeciwności. Estera nie była bohaterką z natury, była zwykłą kobietą, która w chwili potrzeby zdecydowała się działać. To pokazuje nam, że często jesteśmy wezwani do odwagi, nawet gdy sytuacja wydaje się rozpaczliwa. Po drugie, historia Estery przypomina nam, że każdy z nas może odegrać rolę w walce o sprawiedliwość i ochronę innych. Jej pozycja jako królowej nie była tylko tytułem, była okazją do dokonania zmian. Wreszcie, narracja Estery to potężne przypomnienie, że Boża opatrzność może działać w naszym życiu, nawet gdy tego nie dostrzegamy. Czasami wydarzenia, które wydają się przypadkowe, mogą być częścią większego planu. Estera uczy nas, abyśmy ufali, że niezależnie od okoliczności jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być i możemy wpływać na otaczający nas świat. Więc jeśli znajdujesz się w trudnej sytuacji, pamiętaj o historii Estery. Miej odwagę, dąż do sprawiedliwości i ufaj, że Bóg może używać cię w sposób, o jakim nigdy nie marzyłeś. Historia Estery to wieczne świadectwo, że wśród cieni zawsze może świecić światło nadziei i odwagi. Jeśli spodobał Ci się ten film i chcesz dalej poznawać mało znane historie z Biblii, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał. Włącz dzwonek, aby nie przegapić nowych treści i zostaw komentarz poniżej, pisząc, którą historię chciałbyś zobaczyć w kolejnych filmach. Twój udział jest bardzo ważny, abyśmy mogli nadal dostarczać tego typu treści. Do zobaczenia w następnym filmie.